Cześć, witajcie, a dziś na tapetę bierzemy J B L Xtreme cztery, nową wersję kultowego głośnika Bluetooth, który zyskał sporo nowości, ale czy nadal jest wart swojej ceny? Przez ostatnie dni testowałem go w różnych warunkach, w domu, w plenerze, a nawet przy grillu. Dziś powiem Wam, jak gra, co potrafi, co można w nim zmienić i czy warto go kupić. Zaczynajmy! J B L Xtreme cztery od strony wizualnej to kontynuacja dobrze znanego stylu, duży, masywny głośnik z tekstylnym wykończeniem i metalowymi elementami. Nadal ma ten charakterystyczny walcowaty kształt i masywne pasywne membrany po bokach, które fajnie tańczą w rytm basu. Jest wodoodporny i pyłoszczelny z certyfikatem I P sześćdziesiąt siedem, więc spokojnie możecie zabrać go na plażę, basen, do lasu bez obaw o warunki. Xtreme cztery gra bardzo dobrze, głośno, dynamicznie i z wyraźnie zaznaczonym basem, z którego J B L słynie. Przy około osiemdziesięciu procentach głośności nadal nie ma przesterów, a wokale są klarowne i dobrze oddzielone od reszty pasma. Dźwięk jest przestrzenny, czysty, a bas mięsisty. Idealny na imprezę, ale też wystarczająco szczegółowy do spokojniejszego słuchania. Czuć, że producent postawił na jeszcze lepszą równowagę totalną niż w Xtreme trzy. Aplikacja J B L Portable. Tutaj sporo się dzieje. W aplikacji J B L Portable możemy wybrać różne presety gatunków muzycznych, jak rock, pop czy jazz. Ustawić własny profil equalizera, co pozwala precyzyjnie dopasować brzmienie do swoich preferencji. Sprawdzić poziom baterii z dokładnością do procenta i najważniejsze, połączyć kilka głośników dzięki Party Boost. Ja testowałem połączenie z Flipem sześć i naprawdę fajnie się to zgrywało, świetna opcja na większe imprezy. Aplikacja działa stabilnie, jest czysta i bardzo prosta w obsłudze. Jeśli chodzi o baterię, J B L obiecuje do dwudziestu czterech godzin odtwarzania i to się potwierdza. Przy średnim poziomie głośności uzyskałem realnie ponad dwadzieścia godzin. Głośnik ładuje się przez U S B C, co jest już standardem i dodatkowo może działać jako powerbank, co w plenerze potrafi naprawdę uratować sytuację, na przykład gdy rozładuje się telefon. W zestawie znajdziemy pasek do noszenia, bo to nadal ten typ boomboxa, który można zarzucić na ramię. Jest też wbudowany mikrofon, więc możemy prowadzić rozmowy przez telefon. Jakość rozmów jest zaskakująco dobra, jak na głośnik Bluetooth. Kolejny mały plus, port U S B C, co pozwala ładować inne urządzenia, bardzo praktyczne. Jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to byłby to brak wejścia A U X. W poprzednich modelach mieliśmy jeszcze możliwość podłączenia urządzenia przewodowo, co przydawało się w starszych laptopach, konsolach, czy po prostu wtedy, gdy nie chcieliśmy zużywać baterii przez Bluetooth. W Xtreme cztery producent całkowicie zrezygnował z tej opcji. O ile dla większości osób to nie będzie problem, bo wszystko działa dziś bezprzewodowo, to jednak brak tej alternatywnej formy połączenia może być ograniczeniem, zwłaszcza w awaryjnych sytuacjach. Dla niektórych to będzie wada, więc warto mieć to na uwadze przed zakupem. Podsumowując, J B L Xtreme cztery to świetna ewolucja poprzednika. Brzmi mocno, basowo, a jednocześnie czysto. Ma wytrzymałą baterię, solidną konstrukcję, funkcję powerbanka i bardzo rozbudowaną aplikację, w której możemy sporo ustawić pod siebie.
To nie jest tani sprzęt, bo na tą chwilę kosztuje mniej więcej tysiąc złotych, ale jeśli szukacie mobilnego, mocnego głośnika z możliwością dopasowania dźwięku i funkcjami na imprezę, to ciężko znaleźć lepszą alternatywę w tej klasie. Ja jestem zadowolony i uważam, że J B L zrobił naprawdę kawał dobrej roboty. I to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Dajcie znać, co wy myślicie o tym głośniku. Jeśli recenzja była pomocna, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. No i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych materiałach.